Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj krok, który zamyka drogę przemiany, jaka jest niezbędna, by wejść w nowe życie po czasie aktywnego alkoholizmu. Krok dwunasty brzmi: przebudzeni duchowo w wyniku tych kroków, staraliśmy się nieść posłanie innym alkoholikom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach. U mnie to przebudzenie duchowe nie wyglądało jak jeden moment. Zaczęło się wiele lat wcześniej, zanim w ogóle wiedziałem, że jest jakiś program, jakiś krok, jakaś droga. Wtedy żyłem w całkowicie nieświadomym trybie. Był Afganistan, były lata picia takie, które już dawno wyszły poza towarzystwo. Był rok dwa tysiące ósmy, kiedy pierwszy raz powiedziałem w głowie jestem alkoholikiem. Był moment na ulicy, kiedy poczułem, że dalej tak nie pójdę. Był ośmiodniowy ciąg, kiedy nie wiedziałem, czy to się jeszcze da zatrzymać. Były słowa Eli, które przełamały we mnie coś bardzo twardego. Była depresja, upadanie, wstawanie, tylko po to, żeby znowu upaść. A potem decyzja z października dwa tysiące szesnastego roku, leczenie. To wszystko były cegły pod krok dwunasty, chociaż wtedy nie wiedziałem, że taki krok w ogóle istnieje. Na terapii zaczęło się coś, co z dzisiejszej perspektywy nazwę pierwszym świadomym światłem. Zaczynałem rozumieć siebie, zaczynałem widzieć, gdzie byłem ślepy. Zrozumiałem, że trzeźwość to nie jest niepicie. Trzeźwość to sposób bycia. W A A nauczyłem się słuchać ludzi, nie oceniać. Uczyłem się, że być alkoholikiem to nie wstyd. To fakt, z którym można żyć uczciwie. I powoli zaczynałem zauważyć, że to, co ja przeżywam, może kiedyś komuś pomóc. Jeszcze nie wiedziałem jak. Jeszcze nie miałem odwagi, ani zdolności, ani stabilności. Ale krok dwunasty już we mnie się rodził. Praca z Ryszardem była kluczowa. Mój sponsor nauczył mnie najważniejszej rzeczy o kroku dwunastym. Nie możesz nieść odpowiedzialności za drugiego człowieka, jeżeli nie możesz być przy nim na sto procent. Moja praca, system dwa miesiące na dwa miesiące, moje życie w różnych miejscach, moje obowiązki, dużo i ba- niebagatelne. Zrozumiałem więc, że nie mogę zostać sponsorem teraz. I po raz pierwszy w życiu to nie był unik. To była pokora. Ryszard pokazał mi, że lepiej uczciwie powiedzieć nie jestem w stanie, niż udawać, że mogę prowadzić kogoś przez życie, kiedy fizycznie mnie tam nie ma. To było jedno z najważniejszych odkryć mojego programu. Po roku dwa tysiące dwudziestym wszystko nabrało zupełnie innej jakości. Praca, stabilność, codzienna uważność, pełna odpowiedzialność. Trzeźwość stała się fundamentem, na którym zacząłem budować resztę życia. Relacje, zdrowie, wiedzę, duchowość, pokorę. I wtedy zrozumiałem, co dla mnie znaczy krok dwunasty. U mnie nieść posłanie nie oznacza stanie przed grupą i przemawianie. Nie oznacza bycie sponsorem. Nie oznacza wielkie deklaracje.
U mnie to oznacza po prostu bycie. Spokój tam, gdzie inni wybuchają, słuchanie człowieka, nie słów, obecność, która daje bezpieczeństwo, brak przemocy w reakcji, szybkie przepraszanie, pokora zamiast udawania mocnego, ciche dobro, które niczego nie oczekuje, praca nad codziennością, a nie tylko wtedy, kiedy jest kryzys. Mówienie wprost, bez owijania w bawełnę o tym, jakie było moje życie od kroku pierwszego, jak wyglądała moja droga przez program dwunastu kroków i jakie przemiany wniosło to w moje życie. To się zaczęło dziać. Nie dlatego, że muszę, tylko że dlatego taki się stałem. Krok dwunasty to dla mnie droga na każdy dzień. Nie tylko na meeting, nie tylko na odcinek, lecz na codzienne życie. Gdy pracuję z pacjentami, jestem spokojny, gdy ktoś jest zagubiony, stoję obok, nie nad nim. Gdy pojawia się konflikt, wybieram zrozumienie, nie walkę. Gdy ktoś popełni błąd, przypominam sobie swoje błędy. Gdy sam zawiodę, mówię przepraszam i naprawiam. Gdy mam trudny dzień, wracam do uważności i odpowiedzialności. Gdy widzę cierpienie, nie pouczam, tylko jestem. I zawsze mówię, że takie jest moje życie dzięki programowi dwunastu kroków, który nauczył mnie rozumieć i nim żyć mój przyjaciel, sponsor i człowiek o wielkim sercu Ryszard. To jest moje niesienie posłania. Życie w taki sposób, żeby ktoś, kto mnie obserwuje, uwierzył, że zmiana jest możliwa. Krok dwunasty to nie słowa, to sposób, w jaki żyję. Niosę dobro po cichu, pomagam przez przykład, a zasady programu stosuję w każdej sytuacji mojego życia, od relacji przez pracę, aż po codzienne decyzje. Dziękuję Tobie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejny, który jest mój i tylko mój, krok trzynasty. Jest on symbolicznym podsumowaniem programu dwunastu kroków. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia.